Dzisiejsze spotkanie poświęcone skuteczności i akurat miałem okazję wejść na wystąpienie tutaj mojego przyjaciela Czesława Śleziaka, który no jest takim przykładem człowieka, który ta skuteczność jest wpisana w jego w ogóle istotę i, i działanie. Przedkłada skuteczność nad wszystko inne i, i myślę, że warto na twoim przykładzie, Czesławie, tego się uczyć. Ja jako nie tylko polityk, bo wcześniej moje doświadczenie bardziej wiążę z doświadczeniami zawodowymi, tą skuteczność troszeczkę inaczej widzę, ale to być może trochę później. Ale y, chciałem faktycznie y, w imieniu władz województwa swoim serdecznie Państwa powitać. Y, o tej skuteczności też muszę przyznać ją y, panu Wiesławowi, ponieważ on przyszedł do mnie z takim pomysłem, y, a rozmawialiśmy nieraz, co warto na województwie śląskim, nie na Śląsku, w województwie śląskim, bo ja akurat pochodzę z tej części drugiej, zagłębiowskiej, to chciałem też zawsze przypominam, że to nie tylko Śląsk, ale i reszta regionów województwa śląskiego. Jesteśmy jednym organizmem samorządowym w ramach województwa działającego. Chcielibyśmy, żeby ta efektywność tego działania, skuteczność była troszeczkę wyższa. Nie zawsze ją dobrze oceniamy, a dlaczego tak jest, to pewnie dzisiaj się też o tym dowiemy, podyskutujemy. Tak więc dlatego też byłem zwolennikiem, żeby taki cykl idei dla Śląska przeprowadzić pod merytorycznym nadzorem akurat tutaj pana Wiesława, za co serdecznie dziękuję i dziękuję za ten pomysł i cieszę się, że udało się go zrealizować skutecznie. Dziękuję bardzo.
Panie marszałku, jeszcze pozwoli pan, że oficjalnie <laughs> podziękuję.
Dziękuję.
Chcę powiedzieć, że jest to impreza Śląskiego Towarzystwa Marketingowego, organizacji niezwykle zasłużonej. Takiej organizacji wcale tak wiele w regionie nie ma, która liczy w tym roku sobie naskrobała dziesięć lat, ma stu sześćdziesięciu członków, duży, bardzo duży dorobek. Zapraszamy pana do dalszego uczestnictwa, dyskusji, rozmów i w dalszych częściach tego cyklu także.
Tym bardziej gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz proszę o oklaski.